Na program zaprasza Orlen, generalny sponsor polskiego narciarstwa.
Dojazd ekipy skijumping kropka p l na wszystkie skocznie świata zapewnia Real Logistics, partner logistyczny serwisu.
Dalekich lotów polskim skoczkom życzy firma Blachotrapez, dystrybutor systemów fotowoltaicznych Revolt Energy. Razem sięgamy nieba!
Czwartek, ósmy dzień grudnia dwa tysiące dwudziesty drugi rok i jesteśmy, udało nam się rzutem na taśmę dotrzeć do titisee Neustadt. W styczniu nie było nam dane, no bo kiedyś ktoś zjadł zupę z nietoperzem i dalej to już poszło, sami wiecie jak. Dziś oficjalny trening na Hochfirstschanze. Wielki szacun dla organizatorów tutaj z południa Niemiec, bo to wszystko jest przygotowane perfekcyjnie, jak na warunki, które mamy, które widać.
Tak, naprawdę skocznia wygląda na przygotowaną bardzo dobrze. Jest tutaj w ogóle wszystko jest zmrożone fajnie. Zresztą teraz ta pogoda jest już bardzo sprzyjająca organizatorom. Nocami jest spory mróz, więc można w razie czego dośnieżyć. A już tej nocy ma przyjść prawdziwy śnieg, taki jaki jest już w tej chwili w większości regionów w Polsce, więc myślę, że weekend będzie tu jeszcze biały i taki już mocno świąteczny.
Tak, bo dzisiaj trochę oszukujemy, oszukujemy na każdym polu, no bo nie ma tutaj serii ocenianych, nie ma tutaj śniegu prawdziwego. Tutaj za nami nawet takimi pokrzywami czuć prawdziwymi, które mają się całkiem dobrze, gdyby nie to, że są zmrożone, jak i cały ten szwarcwaldzki las.
Tak, tak. No tutaj wszystko jest na razie w takim trybie troszeczkę jesiennym. Tak się śmiałem właśnie, że jeśli będę dzisiaj robił zdjęcia na tle tutaj drzew, to raczej będzie to wyglądało jak finał letniego Grand Prix, no bo te liście mają jeszcze takie kolory żółto-brązowe, e, wszystkie odcienie. E, więc no zobaczymy, jak to będzie dalej. W każdym razie dzisiaj znakomite warunki do skakania i naprawdę fajna pogoda, aż chce się tutaj poskakać.
Tak, ten śnieg, który jest na Hochfirstschanze za nami, to jest śnieg ubiegłoroczny z takiej farmy śniegowej. Tutaj przykryty trocinami sobie leżał przez cały rok. Mamy takie podejrzenie delikatne, że na wierzchu to może być z armatek już taki bielutki, fajny.
Tak, to jako że warunki, pogoda sprzyjała naśnieżaniu skoczni, więc myślę, że tutaj nie, nie było problemu, żeby troszkę tymi armatkami dośnieżyć ten zeszłoroczny śnieg i żeby to trochę wszystko pobielić, no bo jednak w telewizji czy na zdjęciach to nie wygląda dobrze, gdy ten śnieg jest taki szary, żółty, pobrudzony, to po prostu jest inna atmosfera, inny, inny anturaż, gdy to jest ładnie i biało.
O szesnastej ruszy ten dzisiejszy trening. Niefortunny jest ten piątkowy program dla większości z widzów, no bo zawody indywidualne mężczyzn ruszą także, także kwalifikacje jeszcze przed południem, potem trening kobiet po czternastej. Nadal robimy te uniki przed mundialem, ale co ważne, nareszcie sezon rusza z kopyta, teraz już koniec z przerwami.
Koniec z przerwami, no i e, no koniec z kibicowaniem polskiej reprezentacji na mundialu, no bo Tak można się trochę, no, pół żartem śmiejemy z Dominikiem, że się tak to zgrało, że wracamy do skoków i wróciła też nasza kadra z Kataru. No, w tej chwili można się w pełni skupić już na zawodach w skokach narciarskich, a nie na piłce nożnej. No oczywiście prawdziwi kibice obejrzą cały mundial do końca, ale wiadomo, że to polska reprezentacja najbardziej rozgrzewa serca polskich kibiców. Więc w tej chwili nadal ten program jest taki właśnie troszeczkę, jak powiedziałeś, dziwny, natomiast no, już sam fakt, że dzisiaj jesteśmy już tutaj, już właściwie wczoraj dojechaliśmy, dzisiaj w czwartek już są, są trzy serie treningowe, to już o czym świadczy, to nie jest normalny program Pucharu Świata.
Tak, trochę nie rozumiemy tego, dlaczego mixed akurat w sobotę w takim dobrym, korzystnym terminie, ale będziemy tutaj pytać, szukać odpowiedzi. Siedmiu biało-czerwonych mamy na liście startowej, do tego dwie Polki, które są aktualnie w drodze. To jest ta sama siódemka, którą obserwowaliśmy w Ruce i ta sama siódemka zostaje aż do Engelbergu, bo Polacy nie wracają do domów podobnie jak my, ponieważ Szwajcaria jest tuż za rogiem.
Tak, tak, no wszystko to sprzyja pomysłowi na jakiś trening, na jakieś zajęcia takie poza, powiedzmy, nietypowe. Wiemy tutaj już z pewnych źródeł, że nasi skoczkowie planują nie tylko skakanie na skoczni, ale jest, jest pomysł też jakichś zjazdów na, na lodowcu w pobliżu tam Engelbergu. Jest pomysł też na, na grę w curling, curling, jak to się ładnie mówi, też tam w Szwajcarii, to taki ich na, narodowy sport, więc myślę, że podopieczni Thomasa Thurnbichlera nudzić się nie będą. No a my będziemy podążać w miarę możliwości za nimi, postaramy się coś przygotować, coś tutaj pofotografować, coś po-, ponagrywać, żebyście zobaczyli, jak to wszystko wygląda, jak się przygotowują nasi zawodnicy do kolejnych zawodów.
Tak, no i jeszcze w planie jest tutaj być może we wtorek taki trening nieoficjalny. Organizatorzy mają udostępnić tenże obiekt. Zobaczymy, jak to będzie z pogodą. Niemcy tutaj, cichutko, ale spodziewamy się, że tutaj będzie naprawdę szał, bo Titisee pod tym względem potrafi dać czadu.
Tak, no tym bardziej, że niemiecka reprezentacja w piłce nożnej też zrobiła taki, <laughs> taki prezent organizatorom tutaj, żeby właśnie nie odciągać kibiców tutaj od trybun w Titisee, więc jest szansa, że dużo takich kibiców, co normalnie by gdzieś tam dopingowała przed telewizorami kadrę piłkarską, to teraz postanowi tutaj dojechać i no, wzmocnić tutaj szeregi pod skocznią, pod Titisee, po, pod tutejszym obiektem i może być naprawdę gorąco, bo wiemy z, z poprzednich lat, że tu naprawdę czasem jest e, tłumnie i wtedy ta atmosfera jest co najmniej tak dobra jak w Willingen i zbliżona do tej w Zakopanem.
I jeszcze szybciej odpadła. Dobrze, na sam koniec, bo to są trudne czasy YouTube'owo dla skoków narciarskich, ale nie tylko dla całej reszty dyscyplin poza piłką nożną. Pobudźcie trochę ten ruch na, ruch na naszym kanale. Napiszcie w komentarzach, z czym kojarzy wam się Titisee Neustadt, dlaczego akurat z Robertem Makłowiczem, dlaczego z Adamem Małyszem i Svenem Hannawaldem i tak dalej, a może z Kamilem Stochem, a może z Robertem Mateją, bo nam przypomniano dzisiaj, że taki sukces też miał miejsce.
Tak, tak, że Robert Mateja tutaj triumfował w Pucharze Kontynentalnym, więc tych zwycięzców tutaj już paru polskich było i E, szczerze mówiąc, no to sprzyjająca taka nam skocznia, p-, pasująca polskim skoczkom, zarówno właśnie Kamilowi, Dawidowi. E, no więc myślę, że tu no jest szansa na jakiś dobry wynik. Piotrek Żyła też jest w gazie, więc no liczymy na to, że będziemy mieli tutaj powody do radości, że będą polskie sukcesy. No więc cóż, trzymamy kciuki i zachęcamy wszystkich, żeby śledzili to, co publikujemy, no i ściskali kciuki za polskich skoczków.
Dawid Kubacki, liderem Pucharu Świata, nasz rycerz w różowym hełmie przystąpi do kolejnych wyzwań już dziś.